Cześć, cześć, witajcie, witajcie w dziewiątym już odcinku Zagraj, z serii Zagrajmy w Terraria. Gdyby ktoś jeszcze nie wiedział, ja jestem Animax, a w dzisiejszym odcinku, tak jak wam już powiedziałem, e, pójdziemy sobie do e, Dungeona. <laughs> I e, myślę, że to będzie udana e, podróż. Mam taką nadzieję, bynajmniej, bo naprawdę troszkę się męczyłem z tym, żeby ubić tego szkieletrona, bo nawet trzydzieści pięć czy dwadzieścia pięć sztuk złota musiałem oddać za to, żeby go tak naprawdę udało się ubić. No ale cóż, opłacało się. No i co? No i fajnie. Eee, płetwę sobie, od, albo płetwę zostawię sobie. Maskę szkieletrona. Nawet nie zauważyłem, że wczoraj mi... Znaczy nie wczoraj, ale fajna. Nie, raczej nie będę używać. Mm, odłożę. I tutaj sobie jeszcze... Ej, gdzie były roślinki? A, tu były roślinki. No tak. Smokłoliść i nasiona tego ciernia. To zrobię coś takiego. O. No jest fajnie. No i idę do dungeona. Tylko sobie jeszcze odłożę kasę, bo nie chciałbym iść z taką ilością kasy. A wiecie, gdzie ja idę? Ja. Yy, dobra. Tyk. Ile mam w ogóle kaski? Yy, osiemnaście sztuk złota. No, mi się podoba taka sumka. No nie. I teraz mi się jeszcze wszystko mi się teraz zaplątało. Dobra. No to ja się z wami e, chwilowo żegnam i widzimy, widzimy się w dungeonie. Ale raczej przed dungeonem. No dobra, jestem już z powrotem. I myślę, że możemy wchodzić do dungeonu, ale jeszcze y, okazało, jeszcze w tym czasie jak szedłem, znalazłem czternaście gwiazd z nieba, to postanowiłem sobie zrobić kryształy many. Dobra. Jest dobrze, mamy już sto osiemdziesiąt many i możemy schodzić w dungeon. Myślę, że... No dobra, sztandarów nie będę zbierać na razie. Szukam Waterbolta. Ale laga miałem przez chwilę. Lampę biorę. Tak wiem, że tam u góry zostawiłem jeszcze jedną. Lampa z powozu? Tak, z powozu. Te świeczki lepiej niszczyć.
Dobra, miksturek nie będę brał, bo da się kupić, a... A many wezmę. Albo nie, tam po co. I już się zaczęły lochy. Dobra. Zebrane. A to się da... A, to się da tak zbierać. Dobra. Nie wiedziałem, że to się da prawym przyciskiem myszy. Teraz już wiem, to będę niszczył. No i mamy magika. Witaj. Posąg. Lampa. Dobra. Bierzemy książeczki. Ja mam już osiemnaście książek. W domu też mam. No i nie wiem. Coś mi nie chcą dropić te waterballe. Mamy pierwszy skrzynkę, do której i tak klucza nie mamy. No chodź tu. Dobra. Zbieramy. Mikstura wyczuwania zagrożenia. Może się przydać. Okej. Mamy, mamy, mamy. Wow. Ale byś na chciał skoczyć. Chodź tu. I po tobie. No nie mogę znaleźć tej książki. No gdzie ona jest? Kiedyś, słuchajcie, ludzie, myślałem, jak niedawno, jak e, e, na początku mojej gry w Terrarię, jak e, jeszcze nie mogłem pokonać tego e, szkieletrona, to myślałem, że trzeba wszystkie te przełączniki kliknąć od y, lamp z powozu. Ojeju, ale się wtedy upokarzałem. <laughs> Ale potem obejrzane, po obejrzeniu kilku poradników <laughs> na YouTubie znalazłem, już wiem. Znaczy już dawno wiem, ale ogółem to nie wiedziałem. Ładny obraz, biorę. Przeklęty. <laughs> Przeklęty. Dobra. Bierzemy. Mechanik.
Mamy mechanika. To znaczy, że możemy robić mechanizmy. Nie mamy kaski. Kupiłem kabel. O nie. Giń. A ciebie tutaj obuduję. Słuchaj. Nie mam bloków, nie obuduję. <laughs> Ale jak się oddalę, to cię nie zabiją. O nie, nie ta broń. Zaraz zginę. Ja szukam waterballa, no ja już mam prawie maksymalnie many. A nie mam żadnej, niczego. <gasps> Tak! Pocisk wodny. Plus jedenaście obrażeń. Lecisz. To se celowałem. Tam leć. Nie umiem celować. Nie umiem w ogóle celować. Ale mamy, mamy. Mamy swoją pierwszą broń na maga. I się zaczynają lochy z pomieszczeniami. Nie. Tak naprawdę to na serio myśmy tylko tak szli? O nie. Dobra. Mamy posąg. Posąg kolumny. Lepiej po prostu kolumna. Od razu pocisk, ten posąg kolumny. Jo, pocisk kolumny. Aha. No chodźcie tu. Mocni są, więc jeszcze maga. Jest, załatwione. Nie wiem, chyba już nie będę książek zbierał, jak już waterballa to zbieram. Teraz mechanik mi przyszedł, to będę mógł robić mechanizmy. Ładny żyrandol biorę. Przeklęta czacha. Wow, zauważyłem, ale nie ma, nie ten, nie widziałem płytki.
No dobra, jestem już z powrotem. Mm. Słuchajcie, ja jeszcze sobie troszkę pochodziłem po lochach, ale tam już nic ciekawego nie znalazłem, tylko po prostu no, same śmieci. Um, po prostu tego pewnie nie będzie na odcinku. Już się tutaj rozładowałem do skrzynek z większości e, rzeczy. Dlatego mam taki pusty ekwipunek, tylko mi jeszcze e, koścista różdżka wypadła. A tak poza tym to nic więcej, bo to było nudne, więc to wyciąłem tam, jak chodziłem sobie po lochach, a sami wiecie, że to chyba nawet lepiej, bo nie chciałem też całego odcinka y, spędzić na y, chodzeniu po lochach, bo to by faktycznie mogło być nudne. Y, więc postanowiłem jeszcze iść sobie w dżunglę. Gdzie mam dżunglę? To mam dżunglę. Postanowiłem iść w dżunglę. Dlatego, ponieważ w dżungli będzie ul, a w ulu będzie przywoływaczka królowej pszczół. E, więc bardzo się postaram ją znaleźć. I najwyżej byśmy ją w następnym odcinku ubili, bo w tym już raczej nie. W tym już nie zapowiadam, że będę ubijał ee, Queen Bee, królowę pszczół, bo ee, to by było za dużo na jeden odcinek, a tak to będziecie mieli co oglądać na następnym odcinku. Wtedy myślę, że jak już pokonam y, królowę pszczół, to będę mógł już iść do piekła. Będę mógł iść do piekła i w piekle wiecie jakie sprawy. Pokonamy sobie Wall of Flesha, przejdziemy do hard mode'a. I ogółem pewnie będzie fajnie, bo jak e, przejdziemy już na, na tego hard mode'a, to będziemy mieli o wiele więcej fajnych rzeczy. Dlatego bardzo bym chciał to zrobić w najbliższych trzech, czterech, może czterech odcinkach. Nie wiem. Jeszcze zobaczę. Dziwne rośliny zbieram. Przydadzą się. O, nagietek. Też sobie zabiorę. Nagietkiem nie pogardzę. Tak naprawdę mam ten tank, tungstenowy pałasz, ale z niego nie korzystam. Jak mam mini szarka, to to wiecie, wyręcza mnie na blisko, na daleko, na średnio. A wręcz to może mi ze ściany miecha fajna, fajny mieczyk wypadnie. Really nigga.
No nie. Znaczy ja się cieszę z krwawego księżyca, ale teraz będzie więcej potworów. No sam już możecie zobaczyć. No nie. Tak, panna młoda. Spoko. Suknia ślubna. Welon ślubny. Jeszcze pan młody by się przydał, no to by już było typowo spoko. No chodź, dobra. Ubite. Trochę to takie dziwne. Pan młody, no chyba sobie jaja robicie. Haha. Ale fajnie. Cylinder. Ubiorę sobie cylinder. Ładnie w nim wyglądam. Wow. Ścinę miałem chwilową. Dobra, wyłączę sobie mapę. Albo, czekajcie, gdzie była ta kopalnia? Tutaj, dobra. Zobaczę ją. No nie, za dużo potworów. Sobie już wyobrażam, co będzie pod ziemią. Ile mam soczewek? Dwie. Może jak będę miała jeszcze coś w skrzynce, to w następnym odcinku zrobilibyśmy jeszcze sobie walkę z Eye of Cthulhu. Co wy na to? <gasps> Korytko z pieniędzmi. Jaja, ludzie. To są tyle... Serio? Serio mam korytko z pieniędzmi, ale czad. Nawet zwykłego korytka nie mam. Znaczy, z-, nawet zwykłego, zwykłej skarbonki nie mam. Dobra, odkładam wszystko. I cztery złota. Ludzie, jak mamy tak mieć, no to ja nie pogardzę. Chodźcie tu. Wow, ile potworów. Chciałem zrobić jeszcze odcinek z tego, z jaskiń dżungli, a nie z przeprawiania się przez dżunglę z Blood Moonem, więc...
trzysta pocisków, ludzie. Mi się skończą poci- pociski na nich. Szybko, gdzie jest ta kopalnia? No. Tutaj. Piranie. Pozdrawiam, pozdrawiam wszystkich, którzy chcą mnie zabić. I piranie. Muszę się przestawić na yy, ten. Albo się później przestawię. Na razie jeszcze powalę sobie trochę z tego mini szarka. No co, ja ledwo doszedłem tutaj, a już mam no tak mało H P i w ogóle wszystkiego. I amunicji. Ręka zombie, solidna. dwanaście punktów obrażeń, trzynaście, mam lepsze. Teraz sobie włączę mapę. Zmienię sobie na... OK. Na hełmik. Wow. Pałasz. Dobra, mam miejsce. No i super. No i teraz się zacznie. Wielka mi walka z... Wielkie mi eksplorowanie jaskiń. No nie mówcie, że nie ma po potek. No nie. Żuk? Fioletowa łupina. Do tworzenia fioletowego barwnika. Może się przydać... O nie, szerszeń. No nie. Myślałem, że to się da zniszczyć, tak jak tego z lochów. <gasps> Posąg króla. No, proszę mnie tu nie strzelać we mnie. Muszę się szybko budować. No i oczywiście nie mam czym. Jak to zazwyczaj Animax. Nie ma czym się budować. Mam chociaż pochodnie. Mam chociaż żel. Mam chociaż drewno. <laughs> No serio. No nie. A ręka zombie jest dłuższa? Nie. Nie jest dłuższa. <laughs> No. Za bardzo nic nie jest dłuższa. Dobra, lecimy na nich. Chodź tu. Jak zdechnę, no to trudno. Okej. Nie. Nie. <laughs> <coughs> Naprawdę. Naprawdę ludzie, zginąłem od pułapki. Oni co, grają przez ścianę. No nie, <laughs> zginąłem od pułapki. Ale pech. No ale widzicie, no czasami tak już jest. Mikstura kolców, butelka trucizny. Zatruta strzałka. Źródło trawy. Kolczasty... Mhm. Hehe. Co to jest? Bardzo mocno, bardzo wysoka szybkość. Nawet nie wiem, co to jest. Dobre jojo, dobre. Koszulka z dżungli. Przybywaj. No to fajna nazwa, fajna, fajna. To też jest materiał. Nie, to nie jest materiał. Aha, dobra. Zielona nić. Dobra, ja chciałem się spytać krawiec. A krawiec mi jeszcze przyjdzie. Oj, to nie fajnie. To nie fajnie, ale ja... Dobra. Cieknące. Nie, nigdy nie wiedziałem, dlaczego to się... No w sumie... Bo z nich w sumie cieknie. <laughs> Z nich w sumie cieknie. Patrzę tak i mamy trochę już odcinka, więc będę już się powoli z wami żegnał. Gdzie ja idę? <laughs> Tego ja nie wiem, gdzie ja idę. Eee, chodź tu, Terence. Mini Shark. Pistolet skałkowy. Hmm. Za dużo to różnicy nie ma, więc kupię takie kule. I od razu kupię tych kul więcej. Teraz się nauczyłem, że więcej to zawsze jest lepiej. Patrzcie! tysiąc sto trzydzieści sześć H P im zadało. Ja! Ale czad! Serio? Serio? To pozdro! Pozdro, jak ta strzała. Jak to normalnie, wiecie co? Szkoda, że nie ma takiej broni, co by zrzucała. Patrz, myślałem, że znowu trafi. Coś mam dzisiaj farta, naprawdę mam farta. Ale szarże dostał. No nie, mana. Koniec many. Dużo pocisków.
Dobra, no to ile mam soczewek? Osiem. No dobra. Już się powoli robi dzień. <laughs> Znowu gwiazda, no ej, no. No przepraszam, ale ej. Ile tych gwiazd może jeszcze spadać w mój domek? Ty masz fajną broń, wiesz, Guido? W ogóle co ty tu masz? Hmm. Zło. A kupię sobie zło. He, powieszę. Ładnie wygląda. Dobra. Już jest dzień. Jeszcze ubiję sobie te zombiaczki. To no co, ja będę się z wami żegnał. Nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji na tym kanale, łapki pod tym filmem, co mnie bardzo motywuje do robienia kolejnych filmików. No i nie zapomnijcie o napisaniu komentarza. My się widzimy w kolejnym odcinku. Ja byłem Animax, no i cześć!